Siemano Janusze i Grażynki, witam was kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj zabiorę was w moje ukochane Góry Sowie, one są tam. Za tą górką zieloną, taką fajną. Tam są Góry Sowie. Tu jest w ogóle bardzo brudno i brzydko, bo ludzie się jeszcze nie nauczyli, że się nie wyrzuca rzeczy na pola. Ale dobra, nie o tym dzisiaj. Jedziemy w góry, jest i godzina jedenasta, chcę być jakoś po szesnastej w swoim mieście, bo tam jest fajna impreza i chciałbym wam ją pokazać. Na pewno będzie ciekawie, także lecimy. Ledwo zacząłem jazdę. Już jest, mam jakieś siedem kilometrów. Już jest pierwszy podjazd. Tak jest pięć kilometrów. No może trzy, nie schodzi poniżej piątki. I trzyma, trzyma. No teraz zeszło, ale to chwilowo. I tak trzyma i trzyma. Nie lubię tego podjazdu, ale trzeba jakoś dojechać do gór, nie? Także widzimy się później, jak to już podjadę. siedem procent, siedem i pół. I tak trzyma. No ale po to się jeździ po górach. Także widzimy się później. Udało się przeżyć drugi kawałek i zjeżdżamy. Dzisiaj wam nie pokażę zjazdów, bo nagrywam z ręki. Ciężko byłoby zjeżdżać i nagrywać. Ale pokażę wam może jakieś inne ciekawe miejsca. Także lecimy. dwadzieścia kilometrów za mną, dwadzieścia trzy, co by oznaczało, że właśnie przekroczyłem dwa tysiące kilometrów w tym roku. Także spoko. W tamtym całym roku zrobiłem trzy i pół, także jest dobrze. Ale patrzcie, jak tu się ładnie robi. Tu sobie jadę. A tu się robi ładnie, jakby tak cudownie pachnie. Fajnie jest. A teraz podjeżdżamy do Srebrnej Góry. I tam na ryneczku chwilę się zatrzymamy, bo jest ładny. Trochę wam go pokażę i będziemy podjeżdżać pierwszą przełęcz. Tu się zaczyna robić stromo. Mamy też bruki. I pięć procent cały czas. Ale to jest fajnie. Jest tak przyjemnie. I się telepiemy. Nam się, tu nam się zrobiła dycha. To jeszcze nie jest koniec.
Podjechałem, przeżyłem stamtąd. Jadę tam, tam wyżej jest Enduro, Srebrna Góra, a ja jadę na dół. Mogliście zauważyć, nie zatrzymywałem się za bardzo w Srebrnej Górze, bo w sumie tam nie ma żadnych widoków, nie ma nic ciekawego tak naprawdę. Las i tyle. I też nie chcę za bardzo się zatrzymywać, bo, bo szkoda czasu. Trzeba zrobić szybko tą traskę i bez zbędnego pitolenia, ale za to widoczki są tutaj, patrzcie. Patrzcie, jak jest super, w ogóle pogoda jest cudowna. Na otwartych przestrzeniach trochę wieje, ale idzie przeżyć. Jadę teraz tam. No i w zasadzie mam już za sobą najcięższy podjazd tutaj na dzisiejszej trasie. To mnie tak trzymała ta Srebrna Góra, masakra. No, dlatego też nie nagrywałem, bo trzeba było ustabilizować oddech i w ogóle. Także jechaliśmy Przełęcz Srebrną, teraz jedziemy na Przełęcz Woliborską, później Jugowska, Walimska i do domu. Zobaczymy, ile to będzie kilometrów, ja już nie pamiętam. Pierwszy raz w tym roku to jadę, także nie wiem, jest tutaj ładnie. Chwilę sobie odpocznę, takie pięć minut i lecimy. Także widzimy się pewnie w lesie. Prawie czterdzieści kilometrów za mną, osiemset osiemnaście w górę, jeszcze chyba z drugie tyle. Tutaj mamy las. Podjechałem już drugą przełęcz, zacząłem nawet zjazd, ale stwierdziłem, że chwilę odpoczniemy. Także jeszcze sporo, jeszcze trochę przede mną jest tej drogi. Ale jest fajnie, jest cieplutko, jest przyjemnie, lubię. Dzisiaj jadę takim systemem, że podjazdy podjeżdżam spokojnie, na zjazdach odpoczywam, z nikim się nie ścigam. Jadę po prostu na dystans i żeby to przejechać. Możliwe, że nawet stówka dzisiaj będzie, bo jeszcze trochę mi zostało. Dużo czasu jeszcze mamy, także może stówka będzie. Pierwsza w górach w tym roku, także zaraz zjadę do Bielawy, a później lecimy do Pieszyc i następne dwie przełęcze. Tam też będzie co jechać, także No co, widzimy się później, jak będzie coś ciekawiej. Że ja chwilę odpocznę, zjem banana i, i lecimy. W ogóle możecie sobie zobaczyć mój licznik Brighton Rider dziesięć, kupiony w Decathlonie za dwieście dwadzieścia złotych. Wiem, że Chińczyk ma taniej, ale nie lubię tam kupować. Także spisuje się fajnie, spisuje się spoko. Nie mam żadnych czujników, prędkość odczytuję poprawnie. Czasami się gubi w lesie, ale to jak każdy. Także jest spoko. I ma przede wszystkim łączność Bluetooth, więc mogę sobie od razu przesyłać jazdy na telefon, nie muszę niczego podłączać i do komputera i to jest fajne. Także myślę, że jest ok. To nic, ja odpoczywam i jadę dalej. Jak widzicie, pięć dyszek za mną i zaraz z powrotem wjeżdżamy w góry i trzy przełęcze do pokonania. Jugowska, Sokol, Sokolec, Sokolska i Walimska. Także lecimy. Jedziemy tam, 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 tam. Zaczynamy podjazd na trzecią przełęcz, tym razem jugowską. Patrzcie, jak jest fajnie. I nic, jedziemy. Będzie, jak podjadę, będzie ponad tysiąc przewyższenia. Z siedem dych chyba. Także spoko. Tak. Ta z tych wszystkich przełęczy dzisiaj jest najdłuższa. Chyba czternaście kilometrów podjazdu. Ale spoko, lecimy. Kawałek podjazdu za mną, a jakie są piękne widoki. I tu jest super. sześćdziesiąt kilometrów. Tu jest asfalt idealny na tej przełęczy. Także jedzie się bardzo przyjemnie. sześć dych i tysiąc sześćdziesiąt w górę. A jeszcze trochę jest. Także się koło dwójki zakręcimy. I fajnie, i jedziemy. Wyjechał. tysiąc trzysta czterdzieści dwa w górę. I sześćdziesiąt pięć kilometrów. Jedziemy dalej, nie zatrzymuję się, nie ma sensu. Zjeżdżamy w dół. I zaraz następny podjazd. Ah, kolejny podjazd. Tym razem do rzeczki. Takiego naszego centrum narciarskiego, powiedzmy, w okolicy. Mam siedem dyszek. tysiąc czterysta przewyższenia. No tu taki średni asfalt w sumie jest trochę. Ale jadę. Zobaczymy, czy dam radę. Jeszcze dużo przede mną. Zdarzają się też takie otwarte przestrzenie. Jest fajnie. Na pewno ładnie.
Rzeczka wita, a to oznacza, że tam kiedyś było dużo śniegu i ludzie jeździli na nartach za tymi drzewkami. A teraz już nie ma. Przejmujemy to miejsce. Yy, teraz mamy duży zjazd, ostatni podjazd dziesięć kilometrów i, i kończymy na dzisiaj. Także będzie chyba stówka, mi się wydaje. Jest fajnie, także lecimy. No to zaczynamy podjazd pod ostatnią przełęcz. Ta będzie najgorsza. Nie jest ani najbardziej stroma. Zresztą jak widzicie, tak całkiem niedaleko są tam barierki. Zaraz tamtędy będę jechał, to też trochę stromo jest. Ale przez większość drogi tutaj jest taka kostka. Przez większość podjazdu trzeba jechać po tej kostce. Także na sam koniec zafundowałem sobie taką przełęcz mocno średnią. No ale czego się nie robi dla kolarstwa. No. Myślę, że chwilkę tutaj odpocznę. Tak z dwie minutki i jedziemy tam. Myślę, że to jest koło dychy chyba w górę. Znaczy dziesięć kilometrów się jedzie. Mam siedemdziesiąt osiem na liczniku. tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć metrów przewyższenia, więc myślę, że koło tysiąc osiemset metrów przewyższenia dziś będzie. Taka wycie-, wycieczunia. Jak przekroczymy sto kilometrów, od razu wyłączam jazdę. Także, no chyba, że nie zrobię tego u siebie w mieście, to wtedy dokręcę. Ale zobaczymy. Nie, nie mam dokładnie, nie pamiętam dokładnie, jak to wygląda. A tutaj w ogóle są rajdy. I tu na tych kostkach bokiem latają. No, tu jest fajnie jest. Sobie można stanąć, tutaj bokami latają, także jest przyjemnie. No, także nic, jedziemy. No i tak jak mówiłem, na koniec filmu niespodzianka będzie. Także wytrwajcie. Jakby się ktoś zastanawiał, jak się jedzie po takiej kostce, to pod górę. Jak ja jadę dziesięć na godzinę, czy tam piętnaście, to to nie ma zby-, zbytniej różnicy. To był całkowicie świadomy wybór ta jazda tędy, ale jak parę razy zapomniałem i zacząłem tędy zjeżdżać, no to już nie było za fajnie. No, zjazd to nie jest nic fajnego, bo każdy piasek tu jest śliski podwójnie, także, także nie polecam zjeżdżać, ale podjazd to to. Podjechana ostatnia przełęcz. osiemdziesiąt dwa kilometry. Tam jest przełęcz. Tam jest zjazd. Jestem już trochę zmęczony, więc po prostu jadę do domu. tysiąc siedemset czterdzieści w górę.
Widzicie, mogliście pierwszy raz w historii zobaczyć kogoś, kto umie jeździć na rowerze na tym blogu. Także docencie to. Trwa kryterium kolarskie w Dzierżoniowie, początek sezonu. Ja zrobiłem sobie stówkę po górach, tysiąc siedemset przewyższenia. I jest gitara, teraz odpoczywam, rower sobie stoi. No i wrzucę Wam link do Stravy pod spodem, link do Facebooka, link do grupy i, i zapraszam do oglądania następnych filmów. Siemano!